Po raz 17 grupa wolontariuszy ze Wspólnoty Indywidualności Otwartych z Krakowa przyjechała do Pnikuta i Mościsk, aby zorganizować tygodniowe rekolekcje i wypoczynek dla około 150 polskich dzieci z tych miejscowości.
Chcemy przede wszystkim przekazać dzieciom naszą wiarę, nasze zaangażowanie, spędzić z nimi czas i pokazać im, że są dorośli, którym zależy na tym, kim one są, na tym, jak się rozwijają. A w tym roku jest rok miłosierdzia, są Światowe Dni Młodzieży, więc tematem naszych rekolekcji jest miłosierdzie.
Każdego dnia na kole fortuny odbywały się losowania uczynków miłosierdzia. Każde dziecko w czasie rekolekcji miało do wykonania taki uczynek. Jak go spełniło, to przyklejało o tym kartkę na bramie miłosierdzia.
Mamy tu takie uczynki jak na przykład czerwona ruta, czyli żeby nieumiejętnych pouczyć i jak dziecko wylosuje czerwoną rutę, to musi nauczyć animatora piosenki po ukraińsku.
Marek i Karolina, małżeństwo z Krakowa należące do Wspólnoty Indywidualności Otwartych, w ubiegłym roku odwiedzili przygraniczne miejscowości po raz pierwszy. Tak im się spodobały rekolekcje, że w tym roku przyjechali ze swoimi małymi dziećmi.
Podzieliliśmy obowiązki tak, że Marek jest animatorem, a ja wspomagam w innych organizacyjnych rzeczach i wymieniamy się, na ile możemy, to pomagamy oboje.
W prowadzeniu rekolekcji animatorom z Krakowa pomagała miejscowa polska młodzież.
Gramy z dzieciakami różne gry, śpiewamy, tańczymy, wszystko co można.
W roku miłosierdzia uczymy dzieci być miłosiernym.
Być miłosiernym.
Dzień wakacji z Bogiem zaczynał się śniadaniem. Następnie była konferencja i praca w grupach zespołowych oraz najważniejszy punkt – msza święta. Po południu były gry i zabawy z dziećmi.
Każdego dnia mamy nowe zadanie. Na przykład dzisiaj rozmawialiśmy o miłosiernej dłoni, rękach, że musimy każdemu pomagać i po prostu w tych grach podajemy przykład tego.
Organizatorzy ze Wspólnoty Indywidualności Otwartych również zimą i wiosną organizują weekendowe rekolekcje dla młodzieży z Pnikuta. Wolontariusze z Krakowa mają nadzieję, że akcja Wakacje z Bogiem będzie się poszerzać i w następnych latach rekolekcje będą zorganizowane również w innych pobliskich miejscowościach.